W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W ramach cyklu poświęconego Świętym Pańskim dzisiaj przyjrzymy się pierwszemu w dziejach świętemu, pierwszemu kanonizowanemu. I to nie przez byle kogo. Otóż owym pierwszym świętym Kościoła katolickiego, chociaż samego Kościoła jeszcze nie było, kiedy on był kanonizowany, jest święty Dobry Łotr. I cieszę się bardzo, że w dzień świętego Dobrego Łotra się urodziłem. To jest dwudziestego szóstego marca. Pan Jezus z krzyża powiedział: dziś jeszcze ze mną będziesz w raju. Przecież to jest akt kanonizacji. Sam Pan Jezus zaświadczył, że, że dobry Łotr jest święty. A dlaczego akurat pierwszym świętym uczynił Pan dobrego Łotra? Przecież to nie bez powodu, to nie tak sobie się stało. Tylko ma być dla nas bardzo wymownym i czytelnym znakiem. Ma być znakiem, że wszelka świętość, jaka by nie była, święci prorocy, święci męczennicy, wyznawcy, święte dziewice, wszyscy święci pańscy, o kogo by mogło nie chodzić, rozpoczynali świętość od podstawowego warunku, jakim jest dostrzeżenie w sobie, uznanie zła, skrucha i wola nawrócenia. To jest podstawowy warunek. Od tego zaczyna się świętość. Jeżeli nie dostrzegamy w sobie grzechu, a jesteśmy przecież grzesznikami, wszystkich nas, nas dotknęła zmaza grzechu pierworodnego. Jesteśmy grzesznikami, jesteśmy słaboszami, ale jeżeli tego nie widzimy, mamy oczy zamknięte, dostrzegamy tylko belki, tylko źdźbła w cudzych oczach, a belki we własnym nie widzimy, no to nie możemy osiągać świętości. Nie dana jest nam łaska oczyszczenia, jeżeli nie widzimy tego, co jest w nas brudne, nieczyste. Otóż kiedy uczestniczyłem w moich wielkich rekolekcjach ignacjańskich, to były rekolekcje miesięczne, cały miesiąc absolutnego silencjum religiozum, czyli ani słowa się nie mówiło przez, przez miesiąc, tylko jedynie w rozmowie z prowadzącym rekolekcje indywidualne to były rozmowy, on dawał punkta, uwrażliwiał na coś A rekolektanci, właściwie to ja byłem tylko jedynym rekolektantem, bo oprócz mnie, kapłana, było jeszcze tam siedem niewiast, zakonnych, quasi-zakonnych, niezakonnych, taka mieszanka to była w każdym razie. No i to, i ten to po pierwszym tygodniu, tydzień to jest kwestia umowna, po pierwszy tydzień jest najdłuższy, on trwa około dziesięciu dni, no ale w każdym razie po tym pierwszym tygodniu, który był doświadczeniem grzechu, zła, był czas na spowiedź generalną. No i a ten ojciec, który prowadził rekolekcję, jezuita, to w Gdyni było, powiedział coś takiego, że wszyscy żyjemy w zakłamaniu. Znaczy nie widzimy tego zła w sobie, które jest, nie widzimy siebie tak, jak postrzegani jesteśmy w oczach Bożych, bo my siebie całe życie upiększamy, ciągle retuszujemy. Tak patrzymy w lustro, żeby nasz, nasz wizerunek sobie poprawić. Robimy to nawet nieświadomie. To, że żyjemy w zakłamaniu, to nie znaczy, że świadomie chcemy skłamać czy okłamać siebie. Nie. Ale po prostu odruchowo, taka już jest natura ludzka. Niedobrze nam z tym, z postrzeganiem własnych wad, własnych przywar, więc je retuszujemy. Jeżeli już do czegoś się przyznajemy, do, to do czegoś takiego, co, no do, do czego się jeszcze przyznać można na przykład. A nie cierpimy się przyznawać do tego w nas samych, czym się brzydzimy, czym gardzimy, czego bardzo nie lubimy. I dlatego mamy zupełnie mylne, błędne wyobrażenie o sobie samych. I tak rekolekcjonista właśnie mówił, że udziałem zdecydowanej większości z nas, z wyjątkiem wybitnych świętych czy takich osób, którym dana, dana jest ta szczególna łaska, udziałem zdecydowanej większości z nas po śmierci będzie głębokie rozczarowanie się samym sobą. Jak ja to usłyszałem, to zacząłem w modlitwie molestować Pana Boga. Panie Boże, daj mi tę łaskę. No chcę zobaczyć tak, jak jest, tak jak Ty mnie widzisz. Chcę zobaczyć całe zło w sobie. Całą moją nieudaczność, słabość, no pokaż mi to. A Pan Bóg mi na to, a jesteś pewien, że chcesz to zobaczyć? Że cię to nie przerazi? A zastanów się dobrze, a przemódl, a poproś jeszcze. To oczywiście ja tego nie słyszałem w sensie jakichś zwidów akustycznych, tylko taki głos w sercu po prostu. No i tak naprzykrzałem się Panu Bogu i znowu proszę, i znowu, a Pan Bóg mi tego nie daje. Na, na końcu wreszcie, tak już tuż przed spowiedzią generalną, pod koniec tego, po wielu takich moich prośbach ponawianych, Pan Bóg mi dał tę łaskę. I kochani, mogę zaświadczyć, całe to zwierciadło, w którym siebie sam postrzegałem, rozsypało się w drobny mak. I nie byłoby czego zbierać, gdyby nie łaska Boża.
To było coś, co mną wstrząsnęło po prostu, jak zobaczyłem siebie. I wtedy nastąpiła spowiedź generalna. Spowiadałem się płynnie, bez zająknięcia, dokładnie półtorej godziny. Wszystko z całego życia. No i wtedy był dzień przerwy przed drugim tygodniem. Mogliśmy sobie gdzieś wyjść. Wcale nie złamałem silencjum, bo najmniejszej ochoty nie miałem z kimkolwiek rozmawiać. I wtedy Pan Bóg dał z kolei niesamowitego cukierka na osłodę, na pocieszenie. Przyszła ekstaza, która nie jest niczym nadzwyczajnym akurat w czasie wielkich rekolekcji ignacjańskich. Tę ekstazę większość biorących rekolekcje przeżywa, ale to jest coś niesamowitego. Szedłem sobie w Sopocie plażą, aleją gdzieś i, i gdzieś tam, no trudno mi to wysłowić, gdzieś to po prostu jakby, jakbym w siódmym niebie gdzieś przebywał. Tylko było pragnienie Boga, radość z Jego obecności i tak po prostu pokierowało mną. Kroki same mnie poniosły. Nawet nie wiedziałem, że tam jest kościół, że tam jest adoracja, nic nie wiedziałem po prostu. Tak po prostu wszedłem do kościoła nawet. To był kościół świętego Andrzeja Boboli w Sopocie. Jak się potem dowiedziałem. I tam jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Klęknąłem przed tym Najświętszym Sakramentem, przed Panem i odczułem taką radość, takie ciepło, że aż fizyczny ból w sercu. To było przeżycie. I pamięć o tym pozostała. Co chcę przez to powiedzieć, kochani? Jeżeli chcemy, jeżeli zmierzamy do tej ekstazy wiekuistej, której na imię niebo, to musimy rozpocząć od burzenia własnego dobrego wizerunku. Od poznania siebie od tej strony nam niewygodnej. Musimy dostrzec i nazwać po imieniu całe zło w sobie. Doświadczenie grzechu, słabości, bardzo przykre dla zwłaszcza perfekcjonistów doświadczenie jakiejś byle jakości w sobie, nieudolności. To jest potrzebne. To jest warunek sine qua non, aby się nawrócić i wejść na drogę świętości.
To też za wstawiennictwem świętego dobrego Łotra, który, który uznał zło w sobie w swoim życiu, nazwał je po imieniu i skruszony w sercu prosił Pana o przebaczenie. I prosił o łaskę nieba. Otrzymał. Za wstawiennictwem właśnie tego świętego Łotra prośmy Pana, aby nam było dane doświadczanie zła w sobie, aby nam było dane patrzeć na siebie tak po Bożemu, jak wyglądamy w oczach Bożych i ciągle się nawracać, postępując na drodze świętości w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.